Poranne pytania Radia Olsztyn. Przy mikrofonie Marek Lewiński, witam. Naszym gościem jest dziś poseł Koalicji Obywatelskiej Stanisław Gorczyca. Dzień dobry, panie pośle, kłaniam się.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Łączymy się z Warszawą, bo trwa tam posiedzenie Sejmu i będziemy o tym rozmawiać właśnie, co w Sejmie w tej chwili się dzieje. Panie pośle, dlaczego jest pan za podwyższeniem akcyzy?
Uważam, że to jest bardzo słuszny pomysł. Zresztą jestem gorącym zwolennikiem po prostu, aby to zrobić, ponieważ pracujemy nad nowelizacją, ona niedługo będzie przyjęta, nowelizacją ustawy o podatku akcyzowym oraz ustawy Kodeks karny skarbowy, który zakłada objęcie właśnie podatkiem akcyzowym urządzeń do waporyzacji, czyli nałożenia na nie obowiązku oznaczenia znakami akcyzy, a w przypadku jednorazowych papierosów elektronicznych określenia wyższej stawki akcyzy na płyn zawarty w...
Mhm. Czyli co, coraz większa liczba Polaków wapuje, czyli pali te elektroniczne papierosy różnego rodzaju i to nie może być tak, że oni nie odprowadzają podatku do Skarbu Państwa.
Tak, tak. Mhm. No tak, no tak się mówi, wapuje, ale to może powiedzmy, na czym polega ten proces, bo to wapowanie to jest jakby poddanie tytoniu w wysokiej temperaturze uwolnieniu pary wodnej, w której znajduje się nikotyna. Na tym polega proces właśnie uwalniania nikotyny w e-papierosach.
Jasne, ale od czego płacimy podatek? Od tytoniu czy jednak od nikotyny w takim razie, panie pośle?
Ja myślę, że to jedno z drugim jest związane po prostu, czyli inaczej jakbyśmy powiedzieli, że płacimy podatek od używek, to jest właściwe określenie.
Mhm.
No po prostu wprowadzenie akcyzy wynika z potrzeby ograniczenia dostępności nowych urządzeń i e-papierosów, zwłaszcza dla najmłodszych użytkowników, osób wkraczających w świat używek, które skutkują szkodami zdrowotnymi. Jest to wspólna inicjatywa Ministerstwa Finansów i Ministerstwa Zdrowia, którą ja osobiście popieram. Zobaczmy, że nie tak dawno mieliśmy, no, można powiedzieć, aferę z alkotubkami. Dobrze, że w ostatniej chwili praktycznie udało nam się wycofać te napoje, no bo ja sobie nie wyobrażam, jak młodzież by chętnie korzystała po prostu z takiej formy picia alkoholu.
Ale panie pośle, mnie się zawsze wydawało, że pan jednak dość liberalnie podchodzi do spraw gospodarczych, a tutaj podaje pan dwa przykłady, które są temu absolutnie przeciwne.
Tak, to się zgadza, a ja mam na myśli właśnie chyba zdrowie Polaków i młodzieży. To jest bardzo niebezpieczne. Widzę tą młodzież. Ja widziałem taką grupę młodzieży, która odwiedzała teraz Sejm i co trzecia osoba widziałem, że ma te elektroniczne papierosy. To mnie trochę przeraziło, bo myślałem, że może ten odsetek palących jest mniejszy, ale
Mhm. To niech pan nie sprawdza, ilu spośród 460 posłów pali papierosy albo wapuje, bo będzie pan w ogóle przerażony, panie pośle.
pewnie tak, ale myślę, że jednak coś z tym fantem musimy zrobić, żeby jednak ograniczyć używanie tych używek. Chociaż te ostatnie statystyki znacznie mnie uspokoiły, jeżeli chodzi o ilość alkoholu, które piją Polacy, bo jednak są kraje w Europie, które są no, dużo, można powiedzieć, więcej tego alkoholu piją.
No ciekawe, czy tutaj posłowie średnią zawyżają, czy też zaniżają akurat przy tej okazji.
<laughs> Trudno mi jest powiedzieć, ale myślę, że to jest średnia, ponieważ posłowie i Sejm jest taką pigułką narodu. Czyli ja myślę, że mniej więcej jest to tak średnia Polaków.
Tak, takichśmy sobie was wybrali, to prawda, jeżeli chodzi o Sejm i wszystkich posłów, którzy w nim zasiadają.
Taka prawda.
Czy będzie zgoda ponad podziałami politycznymi na przekazanie środków dla powodzian i na odbudowę po przejściu Wielkiej Wody? Myśli pan, że uda się to zrobić bez większych dyskusji w Sejmie?
No myślę, że są duże środki, bo ponad 23 miliardy złotych są to środki głównie z Unii Europejskiej. Dobrze, że one są. Myślę, że będzie zgoda. Oczywiście potrzeby są bardzo duże. Ja miałem okazję, byłem tam, oglądałem te miejscowości, które były zmiecione praktycznie z powierzchni ziemi.
A gdzie pan był między innymi, panie pośle?
W Lądku Zdroju. Byłem w Lądku Zdroju, ale przejeżdżałem przez te miejscowości, które były zalane.
Jasne.
Ja przy okazji chciałbym, panie redaktorze, podziękować naszym przedsiębiorcom z warmińsko-mazurskim i z powiatu ostródzkiego, którzy no bezinteresownie pojechali ze swoim sprzętem, koparkami, samochodami i tam udrażniali drogi, bo w pierwszej fazie trzeba było po prostu udrożnić drogi. Wywieźli tam sterty, można powiedzieć, różnych śmieci, które przyniosła woda i zostały te drogi oczyszczone. Także bardzo serdecznie im dziękuję. Natomiast nasza koalicja nie będzie szczędzić nakładów na pomoc powodzianom i odbudowę infrastruktury. Zakładamy, tak jak powiedział pan premier Donald Tusk, że ta odbudowana infrastruktura będzie lepsza niż ta przed katastrofą, bo będzie nowa, bo w wielu przypadkach będzie trzeba od podstaw wybudować niektóre obiekty, obiekty sportowe, ale również wszystkie inwestycje liniowe. Mówię tutaj o drogach, nawet o trasach kolejowych, które zostały zniszczone. Także naprawdę jest to robić. Doraźną pomoc już uzyskało 50 tysięcy rodzin, czyli no nie czekamy na tą formalną akceptację po prostu ale już uruchamiamy te doraźne środki. Mam nadzieję, że to będzie proces, który będzie trwał, ale jest powołany specjalny minister i robimy wszystko, żeby zabezpieczyć tą ludność poszkodowaną przed zimą, bo właśnie mamy połowę października, czyli nie mamy wiele czasu,
No zaraz będzie mróz, co tu dużo mówić.
żeby to zrobić. Także naprawdę jest co robić i wszyscy bardzo mocno sprężamy się, żeby to załatwić. Oczywiście opozycja chciałaby więcej, bo to zawsze lepiej działa, no ale kto rada,
Albo inaczej, albo jakąś większą kontrolę, znając życie.
tak. Albo inaczej. Tak, oczywiście będzie polemika, ale ja myślę, że jest ogólna zgoda na to, żeby pomóc powodzianom i to w ogóle nie ulega kwestii.
Tak twierdzi nasz gość, Stanisław Gorczyca z Koalicji Obywatelskiej. No dziś oczywiście główna część posiedzenia Sejmu to dyskusja nad projektem budżetu na rok 2025, ale mam jeszcze jedno pytanie, panie pośle. Czy czytał pan 160 stron wniosku uzasadnienia za odwołaniem Krzysztofa Czabańskiego z Rady Mediów Narodowych?
No, będę bardzo szczery, po prostu ja mniej więcej wiem, o co chodzi. Nie czytałem, bo właściwie no, nie jestem też prawnikiem, żeby po prostu to analizować, czy to uzasadnienie jest no, od strony prawnej właściwe i tak dalej. I tak bym pewnie tego nie ocenił.
Mhm.
Natomiast wiem, że na niektórych stanowiskach nie można łączyć niektórych funkcji. Sam to po prostu doświadczałem jako sekretarz miasta Olsztyna, kiedy byłem członkiem partii.
Co ma pan na myśli?
Byłem członkiem partii, kiedy zostałem sekretarzem, a to zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym, terytorialnym, zabrania się po prostu ludziom na tych stanowiskach łączenia, powiedzmy, takich, no, jak członkostwo, członki, nie można być członkiem, tak, dokładnie.
Tak, nie można być członkiem partii politycznej, kiedy jest się sekretarzem miasta akurat wówczas, prawda?
I to jest dla mnie zrozumiałe.
A tutaj widzi pan konflikt interesów przy okazji Krzysztofa Czabańskiego i jego udziałów medialnych?
I oczywiście no, jest uzasadnione podejrzenie, że pan Krzysztof Czabański złamał zakaz łączenia funkcji szefa Rady Mediów Narodowych z uczestniczeniem w podmiocie będącym dostawcą usług medialnej i usługi medialnej i lub producentem radiowym i telewizyjnym.
Mhm.
No tak mówi ustawa.
No dobrze, ja rozumiem, ale czy odwołanie...
I Czabański zasiada jeszcze, panie redaktorze powiem, w instytucie imieniem Lecha Kaczyńskiego, przez to ma pośredni wpływ na działalność spółek zależnych, w tym spółki Srebrnej i Srebrnej Media.
Mhm, ale... No dobrze, panie pośle, ale jeżeli uda wam się odwołać Krzysztofa Czabańskiego właśnie z tejże funkcji, będziecie chcieli powołać nowego członka Rady Mediów Narodowych, czyli będziecie legitymizować to ciało, ten organ, którego do tej pory nie bardzo legitymizowaliście, prawda?
No zobaczymy. No póki co wystąpiliśmy, Komisja Kultury, może powiem tak,
Mhm.
zamówiła dodatkowe ekspertyzy w tej sprawie, no i będzie zajmowała się dziś po południu, co jest właśnie ciekawe. No i jeżeli zostały złamane przepisy, no pan przewodniczący Czabański powinien zostać odwołany i to na ten czas tyle mogę powiedzieć.
Jasne.
Natomiast zobaczymy po prostu, jakie będą kolejne wydarzenia w tej sprawie.
8:25, o której zaczyna się posiedzenie na sali plenarnej, żeby się pan nie spóźnił, panie pośle.
O godzinie dziewiątej już mamy zajęcia w Sejmie.
Dobrze. Zajęcia w Sejmie, dobrze powiedziane. Bardzo dobrze.
Tak, bo są i komisje, są zespoły. To nie jest tak, że wszyscy jesteśmy na sali sesyjnej, ale po prostu każdy z posłów ma co robić i każdy jest...
Mnie się ze szkołą jakoś skojarzyło, panie pośle, po prostu.
Tak, to też dobrze.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Z nami był poseł Koalicji Obywatelskiej Stanisław Gorczyca. Z nami w łączeniu internetowym, bo jak państwo słyszą, trwa posiedzenie Sejmu, stąd łączyliśmy się z panem posłem, który jest w tej chwili w Warszawie. Panie pośle, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję.
Kłaniamy się tymczasem.